<clears throat> Witajcie moi kochani, tutaj Patrycja z tej strony. Witam Was 1 września, więc dzieci pewnie wracają się do szkoły, nowy początek, no jesień już się zbliża dużymi krokami, jak widać. Także dzisiaj mamy bardzo taką ciepłą pogodę w Dublinie, bardzo słonecznie jest. No, mam nadzieję, że tak jeszcze długo zostanie, bo jak już deszcze w tym kraju przyjdą, to już na dobre, przynajmniej przez najbliższe pół roku. Więc dzisiaj, jeszcze tak, zanim ten filmik zrobiłam, tak się zastanawiałam, jakie drzewa wybrać. I chodziło między klonem a kasztanem, bo to takie fajne drzewa są, wszędzie rosną, każdy wie, jak wyglądają. Ale stwierdziłam, że nie, to była taka w ostatnim momencie decyzja. Mówię, powiem coś o jarzębinie. Każdy wie, to jest takie czerwone kuleczki ładne są, szczególnie na jesień, bardzo taką reprezentuje <clears throat> przejście takie fajne z lata do jesieni, gdzie te kulki takie jarzębinowe, one są wszędzie, bardzo kolorowe, bardzo takie ostro czerwone, więc troszeczkę przypominają takie ciepłe lato, ale też taką fajną, ciepłą jesień. <clears throat> Więc tak, bardzo fajny opis tutaj mam, także zaraz Wam przeczytam, to jest z mojej książki o drzewach. Dobra mam wiadomość, ta książka będzie na Amazonie, także już jest edytowana, już jest w języku polskim. Na razie czekam na potwierdzenie, także na razie ona nie jest dostępna. Dostałam maila od nich. <clears throat> Nie wiem, czy wiecie, ale ta książka była parę tygodni temu odrzucana z jakichś dziwnych powodów przez Amazona, nie wiem jakich, no ale w końcu udało mi się ją opublikować, <clears throat> także dostałam potwierdzenie, że w ciągu 5-6 dni powinna być dostępna. Jeżeli nie chcecie kupować od Amazona, <clears throat> ja sobie zamówiłam kopię, powinno być pod koniec września u mnie, także możecie spokojnie do mnie napisać i te książki można ode mnie po prostu kupić. Problemu z tym nie ma, także wreszcie taką ulgę mam, że naprawdę to mi się udało załatwić, bo naprawdę to była męka. A wiadomo, korporacje zarabiają na tym naprawdę duże pieniądze i no ale dobra, <clears throat> nie będę mówić o tym. <laughs> Dzisiaj będzie o jarzębinie, bardzo fajnym drzewie, bardzo takim czerwonym, bardzo kolorowym.
To drzewo rośnie w każdej, można powiedzieć, szerokości, także ja nawet tutaj mam w Irlandii, ale w Polsce, w Europie jest powszechne, więc jak będziecie przychodzić, to po prostu możecie wziąć, możecie dotknąć, poczuć, pomedytować nad tym drzewem i po prostu połączyć się z tą energią. Więc dobra, zaczynamy. I tutaj jest, na początku to drzewo mówi, że nasze życie na ziemi to symbolizują się dużymi zmianami, ciągłymi zmianami. Także możemy, wiadomo, są zmiany pozytywne, negatywne, ale te zmiany <clears throat> są bardzo drastyczne, ale też mogą dać nam dużo błogosławieństwa, dużo wsparcia, dużo opieki z zewnątrz, czyli z zewnątrz mówię z góry, czyli od Boga, od bogini, czy jak tam nazwiecie. Czasami może od aniołów. <clears throat> Nasze czerwone owoce symbolizują rozwój, który my zauważamy przez całe swoje życie. <clears throat> Mówię tak, że czasami rozwój jest wymuszony, byśmy bardzo szybko stanęli na nogach. Czasami mówimy, że tak, co złego to, <clears throat> że na przykład coś złego musi stać, żebyśmy się coś nauczyli, żebyśmy coś zrozumieli i byśmy stanęli szybko na nogach. <clears throat> Nasze owoce dojrzewają pod koniec lata. <clears throat> W tym samym czasie my jako drzewa dojrzejemy, czyli do taki okres dojrzewania wchodzimy. I patrzymy na nasze osiągnięcia w ciągu tego roku z szacunkiem, z taką refleksją, co się nauczyliśmy. <clears throat> Kolor czerwony symbolizuje siłę, którą mamy w życiu. Czasami jest tak, że na przykład kolor czerwony to jest taki silny kolor, kolor pasji, kolor namiętności, kolor pierwszej czakry. <clears throat> Czasami mówią, że to jest brązowa, też może być, ale czakry, która po prostu daje taką energię życiową. To jest ten kolor krwi, jak wiecie, nie? Czasami jest tak, że spoglądamy na przyszłość i patrzymy, jak zostaliśmy nagrodzeni, jakie błogosławieństwa dostaliśmy. Ale czasami nasze życie nie było łatwe, ale zawsze dostaliśmy nagrodę.
<clears throat> I to drzewo mówi, że tak naprawdę owoc życia, czyli mamy ze świętej geometrii, to jest zawsze wewnątrz. Czasami słyszałam takie komentarze, czy czytałam je, że to jest po prostu też manipulacja. Nie wiem, nie mam takiego doświadczenia. <clears throat> Ja tylko czytam, co dostaję przekazy. Także jeżeli macie inne skojarzenia z tym, to jest okej. <clears throat> Napiszcie w komentarzach, jakie macie, bo na przykład wiele osób mówi, że to jest coś negatywnego, że to jest coś manipulacja, że to jest zakłamanie. Też się zobaczyłam z tym, z takimi komentarzami, nawet nie wiem, czy filmiki nawet są, ale powiem tak, to jest to, co dostałam, także mówię to, co mi drzewo powiedziało. <clears throat> I tutaj w tej owocu życia to jest ukryty wielki skarb. Nie wiem jeszcze jaki, ale ten skarb jest pochowany głęboko w naszej duszy. To tutaj mi drzewo pokazało, bo to była wielka góra, taka Mount Everest, coś takiego. I bardzo, bardzo głęboko, jakbyśmy zeszli na dół i tam jest pochowany niesamowity skarb. I musimy przejść w głąb, czyli cała taka wędrówka, wędrówka mozolna, czasami z płaczem, czasami z bólem, ale potem jak dojdziemy do tego skarbu i otworzymy ten skarb, to czujemy takie błogosławieństwo. I drzewo mówi tak, ten, który słyszy, zawsze się uczy. <clears throat> I to drzewo jest połączone z miłością. Mówi tak, to, co jest wewnątrz ciebie, reprezentuje świat zewnętrzny. I mamy się skupić, to nie jest takie mamy, ale to jest taka, można powiedzieć, <clears throat> taki drogowskaz. W jakim kierunku nas prowadzi dusza. Że dusza tak naprawdę to jest też dualność, to jest pozytywne, co jest coś negatywne. <clears throat> I w tej, że miłość zawsze rodzi się ze źródła, najczystszego, jedynego źródła, które zostało stworzone ponad czasem i ponad miejscem. I z tego samego źródła powstały planety, powstały wszystkie galaktyki, łącznie z Ziemią. I to źródło przychodzi do nas w formie informacji, w formie świętej geometrii. <clears throat> Miłość zawsze znajduje swoją drogę do prawdy, swojej własnej wiedzy. I ta wiedza przychodzi do nas ze słońca, czyli słońce na przykład dotyka naszych włosów, dotyka naszego do głowy i tam jest zmieniane, dotykana jest na przykład nasza szyszynka, trzecie oko i wtedy jest transformowana całe nasze ciało. Także wiele aspektów składa się na co dostajemy od słońca. <clears throat> I ostatnia taka notatka to jest naszym powołaniem jako ludzi na ziemi jest żyć poprzez nasze wizje i marzenia. Czyli jeżeli na przykład mamy jakieś cele, mamy jakieś wyobrażenia, że chcemy coś osiągnąć, chcemy kimś być, chcemy coś dokonać, to jest takie nasze taki cel duszy też, wizji naszego powołania, to tym mamy się kierować w życiu, bo to jest tak naprawdę taka prawdziwa wędrówka naszej duszy. Od tego mamy się nauczyć. Kochani moi, to tylko to jest o jarzębinie, krótko, zwięźle i na temat. Niedługo jadę na zachód Irlandii, znaczy w ten weekend, mam nadzieję, <clears throat> jeżeli nie, to po weekendzie. I mam jednego kolegę tam, z którym będę jeździć po kościołach templariuszy, to są ruiny już. I chcę połączyć się z tą energią. One są naprawdę tak porozrzucane mocno, także mam nadzieję, że zrobię stamtąd bardzo fajny filmik o energii templariuszy, co chcę się połączyć pod tą energią i zobaczyć, co jest. Ponoć są tam piękne lasy, też chcę zrobić filmiki, także mam nadzieję, że nie, jeżeli nie zrobię za tydzień, <clears throat> w ciągu tych paru dni, to pewnie jak wrócę, to zrobię następny filmik, także mam nadzieję, że będą bardzo ciekawe i bardzo fajne informacje dostanę. Druga sprawa jest taka też, tu w opisie, nie wiem, czy widzicie, ale na pewno podam zaraz, piątego, zaraz zobaczę, drugiego w październiku, piątego, około piątego, nie wiem, czy czwarty, czy piąty, zobaczymy, jak wyjdzie. Będę organizować kurs, będę dawać kurs teraz po raz pierwszy, to będzie autorski kurs, jak komunikować się z drzewami, także są jeszcze miejsca wolne, można spokojnie do mnie napisać. Będzie 8-tygodniowy kurs, będziemy <clears throat> łączyć się używając wszystkich swoich zmysłów, z drzewami, tak żeby połączyć się z pradawną wiedzą, która, no można powiedzieć, z niektórymi drzewami, to mogę Wam tak powiedzieć, sięga nawet zanim przyszły one na ziemię. Także tutaj można powiedzieć też, wiem, że Mira pochodzi z konstelacji Raka, także tutaj też można, mam nadzieję, że połączymy się z wiadomościami, które zanim przyszły <laughs> drzewa jeszcze na ziemię. Także zapraszam Was serdecznie, możecie do mnie napisać, także tam ceny podałam, kiedy on będzie, także mówię około między 4 a 5. W języku angielskim, jakby ktoś chciał, to około 7 będę robić. Wiem, że parę osób też mi się pytało, także proszę, możecie do mnie pisać. Także to na tyle na dzisiejszy filmik. Także życzę Wam wspaniałego, cieplutkiego września i weekendu, no bo to już niedługo, jutro jest czwartek, to już taki prawdopodobnie już weekend jest. I życzę Wam wspaniałości i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, pa pa.